Od kilku dni trwa sprzedaż biletów i karnetów na jesienne mecze podopiecznych Jacka Magnuszewskiego i Marcina Popławskiego w rozgrywkach pucharowych i ligowych. W nadchodzącym sezonie na własnym boisku Puławianie zagrają 9, a niewykluczone, że więcej spotkań, jeśli co najmniej jedno spotkanie wiosenne rozegrane zostanie awansem jeszcze w tym roku. Warto zatem w tej sytuacji rozważyć zakup karnetu, który w ostatecznym rozrachunku daje spore oszczędności w porównaniu z zakupem biletu przed meczem. Ważna informacja jest taka, że ceny wejściówek nie zmienią się. Bilet normalny będzie kosztował 10 zł, a ulgowy 5 zł. Specjalne preferencje mają panie, które za możliwość obejrzenia na żywo meczu Wisły zapłacą symboliczną złotówkę. Ceny karnetów również nie uległy zmianie. Karnet normalny na całą rundę obejmującą także ewentualne występy pucharowe kosztuje 60 zł. Dla pań to koszt 10 zł, a karnet ulgowy to wydatek 30 zł. Przypomnijmy, że bilety i karnety ulgowe mogą nabyć pracownicy grupy Azoty Puławy, emeryci, renciści, młodzież szkolna i studenci za okazaniem ważnego dokumentu uprawniającego do zniżki. Sprzedaż biletów i karnetów odbywa się w siedzibie klubu przy ulicy Hauke Bosaka 1 od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 16.